Hej, witajcie w pierwszym odcinku z Dead by Daylight. Yy, Dzisiaj zagram Nurską z podstawowym buildem, czyli szepty, barba, ruina i szpiedy z cienia. Z dodatków mam na zwiększenie maksymalnego zasięgu teleportacji i zwiększenie ładowania teleportacji, a z darów standardowo punkt. O, będzie wojna o mapy. Mam nadzieję, że będą Macmillany, bo na farmie jest dość ciężko Nurską zagrać. Przez tą kukurydzę ciężko się teleportować. I też mam nadzieję, że ruina wytrzyma no, trochę dłużej niż jakieś pięć sekund na mapie. Ale też na tych mapach nie będzie jakoś ciężko jej znaleźć. No niestety wybrała nam się farma z możliwych. I już widzę, że ruina nie jest w najlepszym miejscu. Chociaż nie, jakby była od strony ściany, to by było już lepiej. A tak to nie jest za dobrze. O, ale już znaleźliśmy Survivor. Co za dead hard. Nikt z latarką nie przyszedł. O, jak miło, jeszcze tu piwnica jest. Żyć, nie umierać. No nie wierzę, że to nie trafiło. Z tego co widzę, to to nie będzie jednak najlepszy meczyk. Myślałem, że wyskoczy z drugiej strony. No i super, gdzieś mi się ukrył. Ale ruiny już na pewno widzieli.
No nie, w tym polu będzie ciężko ją znaleźć. Ło! Namierzanie auto-aima. Jak to nie trafiło, to ja nie mam pojęcia. No, od razu lepiej. Typiara nie ma latarki, więc bez problemu można podnieść gościa. Klodetka teraz ściągnie typa. No właśnie. No nie, tak blisko było. Ranny nam będzie chciał teraz ściągnąć koleżankę. Ale na to pozwolić też nie można. Jak to nie weszło, to też nie mam pojęcia. O, za tę klodetkę bez problemu można powiesić już. No, chyba że nie sięgnę. Szybko teraz podbiec, bo już będzie wstana. Dobra, haczyk już ładnie się odrespił i jak nie ma D S-a, no nie ma.
Ach, uwielbiam te teleporty nurskiej. Nie przeteleportuję się. Nie ma mowy. O, dobrze. Słyszę ją, ale nie wiem, gdzie ona jest. Tutaj jest. No nie chciałem już zrobić zamach. I mnie zablokowało. Dead Hard. No i wstali go, no. Czemu tutaj tych scratch marków nie było i jak oni się tak szybko leczą, to ja też nie mam pojęcia. Miałbym powieszenie, a tak to mi teraz wszyscy uciekli. Dobrze, kolega teraz pójdzie z nami do piwnicy. Słyszę, że lecą za mną, żeby zacząć blokować. No. To w pakiecie jeszcze będzie do piwnicy. No, wiedziałem, miała ucieczkę. No, no niestety jej już nic nie pomoże.
Zapomniałem też używać szeptów. Dobra, ale przynajmniej wiem, że są tutaj przy tym genie. Albo i nie. Gdzieś w tę stronę, przy kombajnie? Dokładnie. Może jakbym się zamachnął, to bym i trafił ją. Bo już nie chciałem ryzykować większego stuna. Paletkę zrzuci? Nie. Jak dla mnie miło. No halo! No gdzieś ty uciekło, jak? No i tu generatory kończą, a tam mi sobie znika spod nóg. Jedna tu, a druga sobie biega bez celu. Dobra. Blodetka, blendetka. Dobrze. I został nam ostatni gościu, który na pewno poszedł teraz ściągnąć. Więc gdzieś tu obok powinny być scratch marki zaraz. Albo spróbuję podnieść tą blendetkę. Na tej farmie zaraz jej nigdzie nie znajdę. Tardzik, borrow. A blendetki znaleźć nie mogę dalej. O! Ona się tak szybko wyczołgała. Bez problemu ją będę mógł tutaj powiesić. I teraz będzie, że wystarczy, że znajdę tego samogroszka. Niestety Barba mi go nie wychwyciła. <clears throat> Może z kombajna coś więcej zobaczę.
Gdzie ona uciekła, to ja nie mam pojęcia. I jak on przeszedł koło mnie. Lepiej by było dla mnie, jakbym tu zaczął szukać rannych. Tu nikogo nie ma, szepty nic nie mówią. A oni się już na pewno leczą tam gdzieś w kącie. Dokładnie. I już zaraz druga będzie wyleczona osoba. Tu są gdzieś w pobliżu, bo szepty cały czas się świecą. O, super, wszyscy wyleczeni. Może się uda teraz po kolegę. Dobrze. Nie będziemy go nieść do piwnicy. Tutaj trzeba szybko wywołać presję, żeby mi nie wykończyli gena. Ani nie zdjęli ruiny. No nie, no nigdy zasięgu nie ma. Zawsze tego jednego centymetra brakuje. Dobra, Venoma już się pozbędziemy. I trzeba będzie szybko wracać do tamtego generatora. Nie był mocno zrobiony, ale we dwójkę mogą go szybko zrobić. Chyba że jedna osoba będzie go robić, a druga się zacznie leczyć w kącie. Czy ta klodetka cały czas wysadza ten generator? A, witaj. Ze sprintem bez teleportacji tak udało się go trafić. Dobra, teraz trzeba iść po ostatnią osobę, która robi ten generator. Trzeci raz, żeby go wysadzić? Coś mi się wydaje, że jest w jednej z tych szafek. Już marki dziwnie zniknęły, ale jak widać nie. Stała go.
Nie widziałem żadnych szmarków, które by tu szły. O, mam i włas. Szepty mówią, że to jest pusto. Tutaj kogoś znajdę. No i jest. Jest Vendetta. Ach. Myślałem, że będę miał większy zasięg teleportacji. Ale chyba, że postanowi podbiec pod piłę. To tego się nie spodziewała. Nie, nie, nie ma tak dobrze. O, ktoś tu chyba na haczu sobie czeka. Ale no niestety. Przykro mi, ale ja mam lepsze hitboxy. Się nie spodziewałem, że mnie oślepi i że wejdzie prosto na mnie. Nie, nie, nie ma mowy. Ale i tak wydaje mi się, że to byli Friendsy, bo patrząc po technikach, to ze trzech to raczej są Polacy. Ci pierwsi, Samogroszek, Telezakupy i Macio Pacio. No, ale ładny cztery K. Teraz co oni mieli? Czy mieli jakiegoś Decisive'a? Bo ani razu go nie użyli na mnie. Były dwa Decisive'y. Skrzynka do sabotażu. Apteczka dobra, latarka średnia, ale wystarczająca. Tak, była ucieczka, tak jak myślałem.
Ale jakie tęczowe rangi nam dało za to? Czerwona, szara, fioletowa, zielona. Znalazłem na kolejny meczyk. Lecimy z tym samym zestawem. Tym razem jest dwóch crossplay. Jedna po trzecim prestiżu. Dwie meg dokładnie takie same, tylko się spodniami różnią. I zobaczymy, jak to będzie. Dwie latareczki, trzeba będzie na to na pewno uważać. Ale na pewno nie wyglądają na jakiś potężny zestaw. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To zagęszczenie to nie jest zbyt dobre. No wolę widzieć więcej. Tylko żeby dało jakąś dobrą mapę. No nie, kolejna farma. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ostatnio nawet nie było tak źle. Czemu ich musi respić przy ruinie? Szepty się świecą dosłownie przy tej ruinie. O, jak miło. Ktoś tu kruki straszy. Nie, nie, tak dobrze nie będzie. Kolejne kruki? A, myślałem, że ucieknie w drugą stronę. No niestety. Przez okienko? Nie. Chciałbym ją chociaż właśnie zranić. O, pięknie. Dwóch już leży. Dobra, nie chcę na pewno, żeby mi ją wstali. Oj, bo jeszcze ta latarka wejdzie. Wszyscy tu są w pakiecie. Dobra, za chwilę kolejnego gościa wstaną. Ciach. Joj, tyle osób i żadnego nie trafiłem, no nie wierzę. Borrow. Wszyscy ranni, ja bez tanatofobii. Typiara kręci sobie bączki. Nie ma problemu. Co, latarka? Nie ma problemu. Ktoś jeszcze do latarki? Nie ma problemu. Taki meczyk to ja lubię.
Teraz bez problemu sobie tylko ludzi podwieszać. Koleżka uciekł. Koleżka sobie gdzieś tutaj stoi. Niedaleko. Tam, o, dokładnie. <laughs> Co to było? Co za dead hard. Dobra, zrobili comeback. Nie, nie. Ach, nie sięgło. Naprawdę. Jeny się będę z nim teraz pobawił. No, od razu lepiej. Tylko że ten gość nie ma przypadkiem D S-a już. Ło, latarka profesjonalna. To rozwalam hak? Nie. Pełna kulturka. Ta paleta mi tu przeszkadza, to ją lepiej rozwalę. Podniosę gościa, zabiorę. Z latarką ktoś? Nie tym razem. Ale już za trzy sekundy typ od zdjęcia. Nawet szybciej. Jak oni to hałasują? Ściągają, hak rozwalają. Geny wykręcają. No to chyba nie był za dobry pomysł, co? To na pewno nie. To ktoś tutaj z latareczką chce pomóc? Nie ma mowy. Dead hard. I znowu jedna osoba tylko stoi. Dobra, rozwieszamy. Na co czekać? Niby mógłbym poszukać tej ostatniej osoby. A, jest. Wszystko jasne. Ta latareczka? Cokolwiek, coś? Nie, nie podejdziesz mi tu? Nie? Może jednak, co? Nie.
Cóż za triki. Oj, coś za szybko. Coś nie wyszło. No niestety. Ktoś jeszcze tutaj do pomocy? Chyba nie bardzo. Ale i tak szanuję za nalot latarką. Jak wszyscy też lubią ten hak, co? Ty byłaś ściągana chwilę temu. Tutaj jest warto w ogóle? Właśnie, Borrow. Chodzisz na górę? Nie bardzo. No nie wierzę! Auto aim, czemu? O, runda druga. Ach. No to bierzemy teraz siebie. Mogłem spróbować zaatakować. Dobra, pięknie. O, chciałem podnieść, ale dobra. Zniszczenie na punkty też może być. Teraz tylko ludzi tak porozwijać, żeby mieć jeszcze tutaj jakiś hak w pobliżu. A dziwo, zrespili się przy ruinie, a ruina dalej stoi. Nie ma mowy. Lecisz ze mną na hak. O, o, jeszcze tu był hacz obok. No niestety. Za bardzo próbowali się poratować. <clears throat> Wszyscy w jednym miejscu przy nurce to nie jest za dobry pomysł. Dobra, myślę, że w tym momencie zakończymy odcinek. Myślę, że się podobało. Trzymajcie się, cześć. Hej, jestem nowy na YouTubie. Jeśli chcesz pomóc rozwinąć mój kanał, możesz kliknąć teraz łapkę w górę. A jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków, nie zapomnij zasubskrybować. Dzięki wielkie, cześć.